Proszę Państwa, ze mną przepiękna kobieta, Katarzyna Fabisiewicz. Nie przejęzyczyłam się. I twój najnowszy tomik Kamień, Papier, Maszyna.
Nie.
Tomik poetycki, tak dla jasności, tutaj mamy. I Rafał Czachorowski, Fundacja Duży Format, wydawca. Ale do ciebie za chwilę, najpierw do Kasi. Kasiu, najgłupsze pytanie, jakie może być. Jak się rodzą twoje wiersze? Czy to jest temat przemyślany, że na przykład pora na nowy tomik, to powiedzmy, nie wiem, strzelam, będzie to tomik o kwiatach. I teraz tak, jeden wiersz jest o róży, drugi o frezji, czy jak, czy po prostu to jest jakiś fragment ci się rodzi i po prostu siadasz i piszesz wiersz.
Przy każdym tomie poetyckim, ponieważ ten jest trzecim tomem, wydanym, drugim wydanym przez wydawnictwo Duży Format. Ten tom jest tomem specyficznym, ponieważ wyniknął z moich poszukiwań po latach w dziedzinach archeologii, etnologii, etnografii. Więc do tej pory pisałam, można powiedzieć, z trzewi, z jakiegoś wewnętrznego ucisku, a ten tom jest swoistym eksperymentem i wyniknął po prostu z moich jakichś pasji i zainteresowań, które postanowiłam przekuć na poezję, a tematyka jest bardzo mało poetycka, więc było to wyzwanie.
Tematyka mało poetycka, to znaczy co, piszesz tu o wykopaliskach?
Blisko piszę o początkach i pradziejach ludzkości, jak ten rozwój przebiegał i czy mogliśmy w pradziejach zrobić, czy pokierować cywilizacyjnie rozwojem człowieka, naszym jako ludzkości, aby skierować nasz rozwój do wewnątrz, a nie do zewnątrz. Dzisiejsze targi mają motto, które bliskie są.
Nie jestem maszyną, jestem człowiekiem.
Dokładnie. I tak jak widać, mam tutaj właśnie robota, ponieważ łączę pradzieje ludzkości z robotyką, z AI i najnowszymi wynalazkami. Okazuje się, że da się to ze sobą połączyć. Przynajmniej tak mi się wydaje, że to jest ze sobą spójne i bliskie.
Rafał, ja to w takim bądź razie powiedz mi, poezja ma jakieś swoje ramy. I tak jak tutaj Kasia mówi, to co napisała to był eksperyment. To ty jesteś tak odważny czy tak szalony, że postanowiłeś w to pójść?
Wiesz co, myślę, że to jest bardzo oryginalne, to nie nazwałbym tego eksperymentem. Ramy poezji? Nie ma ram.
No, tradycyjnie Rafał Czachorowski nie pomaga. Nie ma. A ja uważam, że poezja ma ramy, bo chociażby język.
Oczywiście to była pewnego rodzaju mała prowokacja. No trudno mi to odpowiedzieć na to pytanie. Tak. Mówisz o ramach, tak? Czy to jest, czy mamy...
Nie, no bo tak jak Kasia mówi, że to był eksperyment, ale tutaj widzę tytuł wierszy. Cyberiada, czarnofigurowy.
No tak, ale to jest, wiesz, to lem. Wiesz co, to jest fantastyczne połączenie, takie właśnie nietypowe. Stąd mamy maszynę, wiesz, kamień, nazwijmy to koło, i to wszystko jest bardzo mocno połączone dla bardzo wyrobionego czytelnika, ale dlatego też mniej. Może to nie jest tomik, od którego powinno się czytać, zaczynać czytanie, bardzo cię przepraszam, zaczynać czytanie współczesnej poezji, bo warto od prostszych rzeczy.
Zaczynać.
To jest właśnie dla osoby, która czegoś innego poszukuje, nieoczywistych połączeń.
Czyli tak jak powiedziała Kasia, trochę eksperyment, trochę zabrzmi to dziwnie. Nowość w poezji, nie nowość.
Nie. Nie, bo wiesz, już wcześniejszy tomik był też bardzo mocny. To Kasia powie, ale wiesz, o wschodzie, o zderzeniu, o granicy. To są naprawdę przemyślane, gotowe projekty. Nie wiem, czy to możemy powiedzieć projekty, ale to jest, szykujesz naprawdę bardzo mocne, ona szykuje mocne książki, które później my możemy wydać.
Powiem ci, człowieku, że masz niesamowite szczęście do świetnych autorów.
Tak. To mój urok. Mój urok osobisty przyciąga autorki autorów.
No, kolejne głupie pytanie, których autorzy też nie lubią. No dobrze, ale tacy, których żadni autorzy nie lubią. Nad czym teraz pracujesz i jak długo mamy na to czekać?
Kolejna książka jest już w zasadzie skończona, książka poetycka. W zasadzie teraz ma taki czas leżakowania, abym mogła jeszcze do niej się zdystansować i nad nią popracować. Jest to książka, gdzie już wracam do takich rzeczy, które wynikają bardzo mocno ze mnie, które potrzebowały rozwiązania, ujścia poprzez poezję.
Więc zobaczymy, jak tutaj...
Możemy zrobić, bo to jest ta książka z Darią, tak?
Tak, to jest książka.
Tak. Już jest przygotowana. Tak. Za pierwszym razem Kasia, chociaż się już w ogóle poznaliśmy się w Krakowie, na targach, tutaj, na targach.
Tak, my tutaj na targach.
To pierwszy raz, bo chyba tam, nie wiem, facebookowo oczywiście wcześniej, tak? I znaliśmy się, zderzaliśmy się momentami i później okazało się, że Kasia nie przyszła do mnie od razu, tylko przyszła do Jarka Jabrzemskiego i oni potajemnie działali i wspaniały produkt już mi przedstawili. Później mieliśmy inną redaktorkę, czyli Martę Pilarską z tą najnowszą książką, a teraz jeszcze dziewczyny z Darią Kompf potajemnie działały i przygotowały tomik graficzny i teraz, znaczy z dużą stroną graficzną i też jestem bardzo ciekawy, bo szczerze mówiąc jeszcze nie widziałem.
No to teraz to w ogóle jestem...
Ale czekamy, czekamy, wiesz, to żeby nie było czasu.
Aż się zapowietrzyłam z graficzny.
Tutaj strona graficzna to raczej jest domena Darii, która również jest autorką okładki do Kamień, Papier, Maszyna.
Świetne.
Tak, więc odkryłyśmy, że my w jakiś sposób inspirujemy się twórczo i oddziałujemy na siebie, więc Daria postanowiła do tego nowego projektu właśnie stworzyć taką bardzo rozbudowaną szatę graficzną, a co z tego będzie, zobaczymy właśnie.
Tak, ale w ogóle musimy, wiesz, to też jest fantastyczna sprawa, bo wiesz, to nie jest debiutantka, w związku z tym ma tę siłę na czekanie. Bo to wiesz, debiutanci wszyscy w każdej materii chcą od razu. Wiesz, ja też, no nie wiem, coś nowego wymyślę, to już bym chciał jak najszybciej, jak najmocniej. Tu jest fajna sprawa. Spokojnie, kolejna książka, kolejna książka i coraz ciekawsze.
Ale ja tak, wiesz, się zapowietrzyłam, <clears throat> że z grafikami, bo już widziałam tomiki wierszy ze zdjęciami, z reprodukcjami obrazów, a grafika, nie potrafię sobie teraz przypomnieć, czy już coś takiego było, ale ja nie jestem ekspertem w tym.
Tak, to polecamy najnowszą książkę Jacka Hohenzy, wydaną oczywiście w Fundacji Duży Format, z jego pracami, bo są niesamowite grafiki.
Czy Państwo to słyszą? Proszę Państwa, nie dość, że dobra poezja, to ciekawi ludzie, a do tego niesamowicie wydane książki, to jest Fundacja Duży Format. Proszę spojrzeć na tego faceta. To jest naprawdę, wydawałoby się ten misio do przytulenia,
No, teraz to przegięła.
<laughs> ale ten facet ma takiego nosa do dobrych poetów, co Kasia jest tego najlepszym dowodem, że ja czekam, że ja czekam. Bardzo Wam dziękuję i oddaję Was czytelnikom i Państwu również dziękuję.